Witajcie, moi drodzy. Dosyć dawno się nie widzieliśmy w takiej, a nie innej sytuacji, w takim, a nie innym gronie, z takiego, a nie innego powodu. A z jakiego? No z naszego Q&A kochanego. Długo go nie było, długo nie myślałem, aż wreszcie się na niego zdecydowałem. Ja jestem Lucaso Monato i zapraszam na nowy sezon znany teraz jako Q&A Płomień Przeszłości. Sama nazwa, żadnych cyferek, żadnych takich pierdółek i bajerek. Myślę, że co? Jest co przedłużać? No oczywiście, że nie. Czas zatem zabrać się do tego, co jest nam przeznaczone. Nagrać i odpowiedzieć co nieco na pytanka. Zobaczymy przynajmniej, kto przeczytał mój przypięty komentarz z małymi zasadami. A zatem... Zaczynamy tutaj. Tylko które wziąć jako pierwsze? Od góry iść? Czy od dołu? A może pójdę od dołu, no w sumie idę. Teoretycznie idę w górę, ale w części dolnej. Czy pod tym odcinkiem mamy zadawać pytania? Tak. W końcu gdzie inaczej, gdzie indziej mielibyście zadać? Które lepsze? Tarczyński czy Sokołów? Dobre pytanie tutaj. Tarczyńskiego często wydawało się, że rodzice kupowali nieraz kabanosy. Brat lubił te kabanosy. No i nie narzekał. Ich zdaniem nawet to całkiem dobre. Sokołów teraz. Czy ja coś kupowałem kiedykolwiek jadłem ze Sokołowa? Kurde, ciężki wybór. Gdybym miał tu zawołać brata, to on pewnie powiedział, że Tarczyński. Niestety jest w szkole, więc go nie zawołam, niestety. Ale mogę pójść za jego tropem i powiedzieć Tarczyński już. Czy cieszysz się, że wróciłem? Mało powiedziane. Nawet jestem zaskoczony. Takim małym powrotem nie sądziłem, że zaczniecie powoli podłapywać, jak to powiedzieć, trend Q&A na nowo. <laughs> Które powiedzenie lepsze? 3 i koniec gry? 4 spalona świeca i kilo tynku z pieca. Kurde, które lepsze? Nie no, oba. <laughs> Są dosyć dobre, zabawne. I które mają być lepsze, chcesz, żebym powiedział. Kurde, 3 i koniec gry. 4 spalona świeca i kilo tynku z pieca.
No dobra, załóżmy, że B. B mnie bardziej rozbawiło. Kategoria historia. W którym roku prowadził swoją działalność Nestor Machno? Teraz zależy, o jaką ci chodzi działalność. Pierwsze to była wojskowa, założył swoją grupę Machno. Zaczął w 1918 walczyć. Czy nawet już wcześniej, ale tak jakby 18 się liczy jako tak oficjalnie. Z pozostałymi oddziałami austro-węgierskimi i wszystkimi przeciwnymi komunistom. Ale mimo wszystko nie był do końca jakby wierny komunie. Gdzieś tam zawiązywał, nie wiem, chyba z trzy jakieś sojusze między obecnym rządem już komunistycznym. Ale i tak ostatecznie nie traktował tego zbyt poważnie. Gdzieś to się kończyło walkami, aż w końcu jego oddział wycięto. No później migrował. Nie wiem, Rumunia, Polska, później nawet do Francji dostał się. Gdzie ostatecznie zakończył swój żywot, ale zajął się karierą jakby wydawniczą bardziej. Zależy, o jaką działalność to właśnie chodziło. Czy o tą wojskową od 1918 do 21, czy też od 1921 już we Francji do 34, czyli do roku, w którym umarł. Palette or Plague? Plague mi się kojarzy z jedną gierką, chyba Plague Inc. bodajże, coś to o tym słyszałem na takiej gierce. Palet. Czy też mi się powinno kojarzyć z jakąś gierką? Kto wie. Cóż, jeżeli chodzi o znajomość, tak powiedziałbym, że może Plague. Nie wnikałem aż tak mocno w znaczenie tych słów, ale nigdzie się tego jakoś tak używa. Mam nadzieję, że wybrałem jak wybrałem. Co sądzisz o osobach, które zachowują się skarlik? Ta, szukałem, o co może chodzić z słowem skarlik. I serio, w Google nie wynalazłem jako tego, jakiegoś czegoś takiego. Jako jakiejś cechy, jakiegoś zachowania. Nie wynalazłem tego słowa. Domyślam się, że to jakieś jest kolejne zesloganowe słowo, nowe, którego ja, no jak to oczywiście zwykle nie znam. Kategoria gry i zabawy. Czy seria Dark Souls 2 będzie kontynuowana? Ciężko teraz mi to powiedzieć, naprawdę teraz jest to mało możliwe. To, że zdecydowałem się na Q&A, to i tak dosyć odważny krok. Szczególnie, że dzisiejszy dzień będzie pracą, ale będzie dzisiaj na nockę, akurat dlatego mogę to nagrać. Dark Souls już jednak wymaga trochę więcej czasu, więc tu może być już trochę ciężej, dlatego nie mogę nic obiecać. Ta seria na razie stoi pod znakiem zapytania.
Ile razy przeszedłeś Dark Souls Remastered? Ile to będzie razy już? Na pewno najwięcej razy ze wszystkich części. Nie wiem, z kilka razy na pewno go przeszedłem. Tyle mogę powiedzieć. A wracając jeszcze tutaj... Nie wiem, no... Jak jakoś się uda może, czy będzie mi się też chciało, to pomyślę, czy nie próbować tego w weekendy robić, jeżeli chodzi o Dark Soulsa 2, tak wracając. Nie wiem, przemyślę to, ale nic nie chcę obiecywać. Co sądzisz o LPG? O gazie co sądzę? Cóż, sami jeszcze używamy butli gazowych w sumie przy naszych gazówkach. Na razie jeszcze jest to całkiem dobre rozwiązanie. Kiedy jakiś nowy banger w twoim wykonaniu? Nie wiem, kiedy jeszcze będzie, kto wie. Cóż, ja powinienem to wiedzieć. <laughs> Oczywiście. Ale nie wiem, zależy jeszcze. To zależy od moich chęci i jakieś tam gospodarowania czasem. Będzie seria z wyzwaniami? Ta, nie jestem pewien. Chyba raczej na razie nic takiego nie planuję. Za dużo rzeczy teraz ode mnie chcielibyście już wymagać. Proponujecie mi jakieś serie, jakieś nowe kombinowanie. A chwilowo z czasem może być ciężej. No co innego, gdy chodziłem jeszcze do szkoły, a co innego, gdy teraz chodzę i pracuję, i jednocześnie studiuję. Tak swoją drogą żałuję, że w ogóle się podjąłem po części studiów. Serio, myślę, że mogę być z wami szczery, że byłem wczoraj w tych wykładach, może i online, i aż żałuję. Po prostu masakra, się chyba tak nigdy w życiu nie zanudziłem. Nie mówię o całym, tam początek to nie było źle, podstawy rachunkowości to są takie rzeczy, które miałem w technikum, to jeszcze lepiej, pół biedy. Tam jakieś metody ilościowe w finansach jeszcze ujdzie, ujdzie, chociaż rozumiałem z tego tyle co nic. Ale jak doszło do prawa w finansach i to 3 godzin tych wykładów, rano ja myślałem, że tam usnę, naprawdę. Ja myślałem, że tam usnę. Czy Królewicz wróci na tapetę? Szczerze nie wiem, czy mi się chce teraz wyszukiwać tej tapety. Raczej nie sądzę. Czy wróci seria oceniania kanałów widzów? Na razie nie wiem, na razie nic nie chcę obiecywać. Masz już dziewczynę? A to akurat się nie zmieniło. Czy takie oznaczenie pytań zalicza się? Myślę, że w ostateczności jeszcze może pójść. A takie teoretycznie P jest otoczone czymś. Czy można kombinować z oznaczeniem pytań? Po części, ale nie przesadzajmy jednak, nie przesadzajmy, bo to za dużo to niezdrowo.
Dlaczego Kubra nie oznacza pytań? Tak, byłem ciekawy dlaczego i on, i Pryszniców, i Papa Kalif tego nie zrobili. Ale jeśli nie chcą, żebym odpowiedział na te pytania, cóż, to tak naprawdę nie jest mój problem, tylko to będzie ich problem, że tego nie zrobili. Dlaczego? Musieli może mieć swoje powody. Ewentualnie mogą to być widzowie, którzy no nie kojarzą wcześniejszych zasad, które panowały na początku, że to P w nawiasie było i to oznaczało pytanie. Też może być i takie wyjaśnienie. Tak samo ja mogę wyjaśnić to, że nastał jakby koniec już odcinka. Tak, najwyższy komentarz to oczywiście mój, związany z tymi zasadami, który może aż pokażę. Może wtedy nikt nie zauważy czegoś, czego nie widział. Mogę nawet go przeczytać, jeżeli komuś w ten sposób się uświadomią pewne zasady. Skoro wraca stare Q&A, to wrócą pewne zasady, ale też pojawi się coś nowego. Pierwsze. Jak to kiedyś było, pytanie ma być oznaczone literą P w nawiasie. Podałem przykłady. Jeśli chcecie, a pierwszy odcinek się już jutro, czyli dzisiaj, no to pytania właśnie mieliście zadać możecie do godziny 10, ponieważ dzisiaj właśnie idę na nockę. Późniejszy limit godzinowy będzie dotyczył dni, w których mam dni wolne od pracy bądź zajęcia studenckie, prawdopodobnie to będzie do godzina 16. Co oznacza, że w dni inne niż poniedziałek do tej godziny można będzie zadawać pytania. To prawda. No, mikrofonie, nie uciekaj. Jeśli to możliwe, zadawajcie właśnie rozsądną liczbę pytań, mówię poważnie. Zbyt duża ich ilość sprawi, że odcinek danego dnia się nie pojawi bądź nie udziela odpowiedzi na część pytań. Miejcie to na uwadze. Ja to mówię jak najbardziej poważnie. Dni takie jak poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek chodzę do pracy, więc w owe dni oprócz poniedziałków nie spodziewajcie się odcinków. A w przypadku przejścia na zmianę dzienną dam informację o nowym planie przesyłania odcinków. Uszanujcie te zasady, a na pewno wszystko się dobrze ułoży. Życzę przyjemnego w sumie teraz wieczoru. To było wczoraj, ale dzisiaj życzę jeszcze przyjemnego dnia i do zobaczenia w pierwszym odcinku, który aktualnie nagrywam. Zasady podałem i mówię poważnie. Mam nadzieję, że fajnie byłoby, żebyście jednak ich przestrzegali w pewnym sensie. Praca i studia to jednak trochę czasu zżera. Ja też się muszę do tego dostosowywać. Inaczej nie da rady, żebym Q&A mógł nagrywać. Mam nadzieję, że to zrozumiecie i się w miarę tych zasad dostosujecie. Zatem dziękuję dzisiaj za uwagę, a kolejnym odcinkiem, kiedy się pojawi, w sumie w środę teraz nie mam pracy, bo to jest wolna środa teraz dla mnie. Więc jeżeli w środę, czyli do środy do godziny 16 się jakieś pytania pojawią, oczywiście wedle przykładu, to powinien się odcinek też pojawić w środę, tak. Zatem dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. No i cześć, moi drodzy.